Po beletrystycznym świecie fantastycznych książkowych bohaterów powróciłam do twardej polskiej rzeczywistości, którą odnaleźć można w literaturze faktu. Dlatego dziś, pośród przepięknych krakowskich plenerów, polecić chciałabym Wam książkę Marty Abramowicz Zakonnice odchodzą po cichu. Już sam tytuł sugeruje, o czym ta książka traktuje. Mowa jest tutaj o byłych zakonnicach, które porzuciły zakony, zrzuciły habit albo dobrowolnie, albo zostały z zakonu wydalone, gdyż na przykład nie zgadzały się z obowiązującymi w zakonie średniowiecznymi wręcz metodami łamania człowieka. Zacząć jednak należy od tego, że autorka tej książki to dziennikarka, badaczka i psycholożka z pokolenia 30-latków, która wykonała mozolną, karkołomną wręcz pracę dotarcia do byłych zakonnic, które zechciały podzielić się swoimi często traumatycznymi doświadczeniami. Te kobiety wcale nie chcą opowiadać o swojej przeszłości, boją się ostracyzmu ze strony społeczeństwa, ale też nie chcą samotnie stawać do walki przeciwko potężnej instytucji kościelnej. Ogólnie rzecz biorąc, jest to książka o współczesnym niewolnictwie i takiej podrzędnej, feudalnej wręcz roli kobiet, jaką od tysiącleci wyznacza im Kościół. Ostatecznie autorka dotarła do 20 byłych zakonnic i to na ich opowieściach oparta jest ta książka, ale jest tutaj też znakomity głos rozsądku ze strony ojców dominikanów i jest to takie clue tej książki, a oprócz tego są tutaj również pozytywne przykłady działania zakonów, na przykład we Francji czy Stanach Zjednoczonych, gdzie już dawno takiemu zaślepieniu religijnemu powiedziano basta. A dlaczego zakonnice zdecydowały się na zrzucenie habitu? Otóż między innymi ze względu na niesprawiedliwość w postępowaniu i zachowaniu starszych zakonnic względem młodszych. Dlatego, że również nie zgadzały się z poniżającymi i wyczerpującymi pracami fizycznymi, jak na przykład wybieranie wody maleńkim koreczkiem z muszli klozetowej po to tylko, aby gołą ręką wytrzeć, umyć odpływ. Również dlatego, że narzucano im udręczającą ciało rezygnację z jedzenia i nie mam tu wcale na myśli jakichś wyszukanych potraw, bo te owszem jak najbardziej zarezerwowane są dla starszych hierarchią zakonnic. Mowa tu o tym, aby zrezygnować ze zjedzenia lubianego jabłka na rzecz znienawidzonej cebuli. Jedną z najczęstszych przyczyn buntu przeciwko zakonowi jest też zwykła ciemnota przełożonych, czyli zabranianie własnego rozwoju, zabranianie zakonnicom studiowania, czytania książek, czytania czasopism. Chodzi o to, że osobom nieświadomym łatwiej jest formułować, kształtować sumienie. Te kobiety po wyczerpującej pracy fizycznej, po wielogodzinnym klęczeniu na twardej posadzce, w nienaturalnej pozycji, one nie miały już siły na budowanie ani przestrzeni Duchowej ani na budowanie więzi z Bogiem, no i wówczas w ich życiu pojawiał się kryzys. Zrzucenie habitu otworzyło wielu z tych kobiet oczy na kwestie wiary, kościoła, religii. Do tego stopnia, że gdy same założyły rodziny, urodziły dzieci, nie puszczają tych dzieci na religię. Myślę, że jest to najlepsze podsumowanie tej książki, którą naprawdę warto przeczytać.